Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję gry Pupil Kupil. Jest to gra marki Goliath, przeznaczona dla dzieci od 4. roku życia, 2 do 5 graczy. No i już nam pudełko sugeruje, co znajdziemy w grze. Znajdziemy tam psa, który robi kupę i my musimy po nim posprzątać. Jest to gra, która nie wymaga praktycznie żadnych umiejętności. Będziemy tutaj losować i po prostu dusić pewien przycisk, a osoba, która będzie miała pecha i której wypadnie psia kupa z tyłka tego oto jamnika, będzie miała w tym wypadku akurat szczęście, bo wygra, zdobędzie żeton, a kto będzie miał 3 żetony, wygrywa grę. To tak pokrótce o zasadach, a teraz już zajrzyjmy, co się znajduje w pudełku. Mamy tarczę do losowania, na której będziemy właśnie, którą będziemy kręcić. Ona nam wskaże, ile razy będziemy musieli nadusić na smycz. Smycz naszego pupila. Pupil jest uroczy, ale jeszcze tutaj mamy parę rzeczy w opakowaniu, więc wyjmiemy sobie to wszystko. No i tak, w zestawie mamy plastikowego pupila ze smyczą. Wszystkie elementy są plastikowe poza żetonami oraz tą podkładką, tą planszą do kręcenia. Tutaj też jest tylko pupilek plastikowy, a ona jest kartonowa. Mamy pudełeczko, w którym kto zgadnie, co się znajduje w środku? Psie kupy. Ale one nie wyglądają jak psie kupy. One są zrobione nie ze slajma, ale z czegoś takiego, zobaczcie, mięciutkiego. Nie jest to taki typowy slime, chociaż mi się to trochę ze slime'em skojarzyło. No, także mamy 4 kupy w pudełku. Mamy łopatkę, którą będziemy sprzątać po naszym pupilu. Mamy kość, którą on musi trzymać cały czas w pysku, gdy będziemy grać. Oraz jest taki element tutaj, taki ten długi, żółty. On nam będzie służył do przepychania pupila, jeżeli by się zatkał. Pupil jest z nami, można chyba już powiedzieć, że wiele lat. Nie jest to nasza nowa gra, ona na naszej półce stoi już dość długi czas, jest regularnie używana, bo dziewczyny uwielbiają tego psa, mimo że nie wymaga praktycznie żadnych umiejętności, żadnego myślenia tutaj nie potrzeba. Jest to gra z tak zwanych zręcznościowych, coś w ten deseń. W każdym razie mamy pupila, musimy mu włożyć do pyska jedzenie. Uznajmy, że jeszcze jest to w tym momencie jedzeniem. Wkładamy mu do pyska i popychamy tą właśnie Kością. O, pupil ma w pysku kość. I tak to ma wyglądać, jeżeli w trakcie gry będziemy mieć wrażenie, że to jedzenie, które mu włożyliśmy do pyska, się nie przesuwa, wtedy możemy użyć naszej przepychaczki, ale nie jest to oczywiście konieczne i szczerze mówiąc, my bardzo rzadko z tego korzystamy. Jakoś tak zawsze nam się po prostu udaje włożyć to jedzenie mu do pyska w odpowiedni sposób i myślę, że tutaj raczej trudno jest to zrobić inaczej, chociaż czasami gdzieś tam się dostanie powietrze pomiędzy kość a to jedzenie i wtedy chyba po prostu gorzej to się przesuwa. No dobra, mamy żetony. Tak jak już wspomniałam, komu pupil zrobi kupę, ten wygrywa żeton. Osoba, która będzie miała 3 żetony, wygrywa grę. Odkładamy na bok. Pojemnik na kupy to też na razie możemy odłożyć. Żetony zresztą też potrzebny nam jest pupil oraz plansza do kręcenia. Pierwsza osoba losuje. Na tyłeczku naszego pupila jest strzałka, która wskazuje nam, ile razy mamy nadusić. 1. On będzie przy tym wydawał takie właśnie dźwięki. Gracz numer 2. Gracz numer 2 tutaj troszkę nam wyszło bardziej, czyli będzie jeszcze raz kręcił, ale najpierw dusi raz. 3 razy. I tak dalej, i tak dalej. Widzicie, jak on macha przy tym też ogonkiem? No i wydaje te dźwięki takie, wiecie zresztą doskonale, co wydaje za dźwięki. Może ja już bez kręcenia po prostu pokażę Wam, jak ten pupil nam tutaj zadziała do końca. <laughs> No właśnie, pupil zrobił kupę, gracz, któremu wypadnie psia kupa z jego tyłka, sprząta ją i wygrywa żeton. Czy ta zabawka wnosi coś do mojego życia? Nie, ale sprawia niesamowitą frajdę moim dziewczynom. One uwielbiają grać w pupila i bardzo często grają. Jest to jedna z częściej używanych u nas gier. No i jest tutaj forma rywalizacji, a przy okazji lekcja czystości, że po psie należy sprzątać. W opisie do filmu będzie link do Ceneo, tam będziecie mogli zobaczyć, ile kosztuje ta gra, więc zachęcam do zajrzenia w opis do filmu. No i tam też jest link do bloga, gdzie co nieco o grze jeszcze będzie napisane, będą zdjęcia na blogu, także też Was tam serdecznie zapraszam.
No i przypominam, że mamy konto na Buy Coffee, też jest w opisie do filmu link. Jeżeli macie chęć docenić te nasze recenzje, które dla Was tutaj tworzymy i nagrywamy, to będzie mi bardzo miło, jeżeli wypijecie ze mną wirtualną kawę. A ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.